Polecam kupować tego czerwonego, całe pranie mi bo to jest do kolorowych ubrań, co łeb. Tato, bo na świadectwie ma napisane, że otrzymałem promocję, to jest na lody czy co? W sklepiku szkolnym w następnym roku masz promkę. Witam, jak naprawić kota? He, w pająka ci się zmienił. Siema, jak kupić lody w takiej maszynie? No ale musisz się zalogować i na O L X-ie kupić. Albo na Allegro. Te nowe paczkomaty p***ne są, dosyć, że małe, to jeszcze mnie prąd poraził. No to jest zabezpieczenie, żeby nikt paczki nie ukradł. Po co na lotnisku pasy? Czyli jak samolot startuje i ktoś przechodzi, to ma prawo się zatrzymać? No powinien przed pasami się zatrzymać? To takie przykre, dlaczego zrobili z jej matki mleko? Gdzie moja mamusia? Krówka pyta. Dlaczego ona gada do szklanki w ogóle? Chciałem zapytać, kto jest to jest ten plus sześć, bo odczytał, a nie pamiętam, żeby była taka osoba na grupie. Plus sześć. Może to jakiś kolej z sześć obcy. Megalodon żył dwa i sześć milionów lat temu w morzach Miocenu i Pliocenu. Ale jak on mógł żyć dwa i sześć miliona lat temu, skoro Ziemia ma dwa tysiące dwadzieścia jeden lat? Nie, no to jest miejska legenda. Bo Ziemia ma dwa tysiące dwadzieścia jeden lat, a woda ma dużo więcej. Aha. Dałem sobie mandat, żeby nie dostać prawdziwego. Zadziała? Ej, to nie jest głupie. Duży mózg czas. Cześć, dzisiaj jedząc lejsy trafiłem kartę do samochodu, a wam co się trafiło? Samochód na kartę? Ale że co, na kartę SIM?